Styl to dla mnie coś, czym możemy się bawić i czym możemy wyrazić samych siebie.
Możemy pokazać dzięki niemu, jaki mamy charakter.
Stylem możemy podkreślić nasz humor, nasze odczucia, a tym bardziej okazję, na którą gdzieś się wybieramy.
Każdy ma jakiś inny styl i nie ma dwóch osób, które są takie same.
Styl to dla mnie zabawa, ponieważ jest to na przykład coś, co mogę wstać i rano się ubrać i wyjść i pokazać, że na przykład mam taki, a nie inny humor.
Który pan mógłby założyć takie spodnie? A jesteś pewna? Dla chudszych i jeszcze na przykład ta nogawka, dla jakiego typu? Wszystko rozpracowujecie w oparciu o kwadraty i z przodu macie 3D, tak? Z tyłu zaczynacie się bawić w wycinanie.
Projekt Od laboratorium mody do fabryki stylu jest projektem z komponentem ponadnarodowym. Głównym celem tego projektu jest podniesienie jakości i atrakcyjności kształcenia zawodowego w Zespole Szkół Przemysłu Mody w Łodzi poprzez nawiązanie współpracy z włoską szkołą mody z miejscowości Biella.
Poprzedni projekt, który żeśmy wspólnie realizowali, był to projekt zorientowany na laboratorium mody. Aktualnie pracujemy w projekcie Od laboratorium mody do fabryki stylu. Uczniowie, którzy biorą udział w tym projekcie, to uczniowie, którzy kształcą się w dwóch obszarach tematycznych. Pierwszy to odzieżownictwo, drugi grafika.
Baza się składa z podkładu,
Z podkładu, pudru i korektora.
korektora. Tak. Pamiętaj, żeby później jeszcze wprowadzić kolor jaśniejszy na kości policzkowej, żeby tą twarz tutaj wydobyć. Tutaj jest jedna <laughs> strona jest za jasnymi, druga strona jest za ciemnymi. Czy jest ktoś, kto lubi zimą kolory ostre, czerwienie, żółcie? Bardzo dobry kolor włosów do tych oczu.
Ja mogła być moją żoną.
A, no widzisz, o to mi chodzi.
There will be two steps. The first step, they will cooperate through an informatic platform and they will exchange opinion. Then a second step will be in Italy when they will prepare together a fashion show.
Wybieracie komuś jakby walizkę, komponujecie walizkę, ma być minimum rzeczy wziętych, ponieważ więcej się nie zmieści do tej walizki. Starajcie się jakby to wychwycić z tego co tutaj jakby komponujecie, że komu to ubranie pasowało, a komu nie, komu można by coś innego zaproponować, albo ewentualnie jak tym ubraniem skorygować sylwetkę, którą sobie jakby założyliście z góry.
Strój wieczorowy z czego się powinien składać?
Omawialiśmy o tym. Black tie, white tie to jest jedna część stroju wieczorowego, inna część to jest jakby u mężczyzn zwykle garnitur, prawda? I też im bardziej wieczorem, im późniejsza pora tego spotkania wyjścia, tym kolory są bardziej kontrastowe, czyli czerń-biel.
Projekt Od laboratorium mody do fabryki stylu jest realizowany w Zespole Szkół Przemysłu Mody od 1 lutego 2012 roku. Zakończy się 31 stycznia 2014 roku. Projekt przewiduje organizację dwóch pokazów mody. Jeden pokaz odbędzie się we Włoszech, przygotowany wspólnie z uczniami szkoły włoskiej, a pokaz kończący całe dzieło będzie w Polsce, tutaj u nas, najprawdopodobniej w naszej szkole.